Znajdujemy się dzisiaj w Maceracie na Polovers Days dwa tysiące dwudziesty trzeci, podczas których świętujemy też rocznicę wyzwolenia miasta Macerata spod okupacji nazistowskiej przez żołnierzy drugiego Korpusu Polskiego. Z tej okazji burmistrz miasta zaprosił na uroczystości między innymi panią ambasador Annę Marię Anders, konsul Agatę Ibek-Wojtasik oraz konsul honorową Krystynę Gorajski. Podczas obchodów siedemdziesiątej dziewiątej rocznicy wyzwolenia miasta w Urzędzie Rady Miasta gospodarze wspólnie z grupą Polovers przekazali gościom tabliczki pamiątkowe oraz akwarelę z wizerunkiem miasta. Ze względu na pogodę pokazy tańca zamiast na placu odbyły się w Teatrze Filharmonii. Wszystko zakończyło się polonezem. Posłuchajmy, co nam może o tym powiedzieć pani ambasador. Więc tak, jesteśmy dzisiaj w Maceracie, gdzie upamiętniamy wyzwolenie ją przez drugi Korpus Polski. Co może nam pani powiedzieć na ten temat? No i co, jak pani się tutaj czuje?
Fenomenalnie, naprawdę bardzo emocjonalny, wspaniały wieczór. siedemdziesiąta dziewiąta rocznica wyzwolenia miasta przez drugi Korpus Polski. I oni naprawdę są tacy patriotyczni i, i tacy wdzięczni Polakom i czuje się ta, ta miłość do, do Polaków. Także jak przyjeżdżam do tego miejsca, gdzie nigdy nie byłam, to jest zawsze takie ciekawe, jak to będzie, bo po prostu mnie zatkało. Za takie, takie przyjęcie ten w Radzie Miasta. No niestety nam pogoda nie dopisała, jeszcze miał być polonez na placu, ale zaczęło padać w tym roku, nie mamy jakoś szczęścia, Monte Cassino padało tutaj też, ale zrobiło, wszystko się udało tutaj w Radzie Miasta i a, cała ta część oficjalna. Potem myśmy tańczyli poloneza, oni pokazywali swoje tańce, nawet miałam okazję z nimi zatańczyć ich tańce. Fajna, bardzo miła atmosfera. Jestem bardzo wdzięczna organizatorom i, i, i w ogóle mieście, i Radzie Miasta, i, i konsulom, um, i burmistrzowi, wszystkim. Wspaniały wieczór.
Bardzo dziękuję za wywiad i życzę miłej, miłego wieczoru.
Częścią obchodów było też otwarcie przez panią ambasador wystawy poświęconej historii polsko-włoskiej, która sięga już bardzo odległych czasów. Lepiej będą nam o tym jednak mogli opowiedzieć Anna Traczewska i Mauro Redici.
No więc projekt Polovers to projekt, który urodził się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i ma za zadanie połączyć kulturę polską, włoską, tradycję, poznać się nawzajem. Dwa kraje mają się poznać, ale głównie, tak jak nazwa mówi, Polovers to zakochani w Polsce. Czyli przekazać Włochom naszą miłość do Polski. Dlaczego mamy kochać Polskę, za co kochać? Jeśli nie kochać, to przynajmniej poznać ją i przekazywać znajomość jej kultury i tradycji innym osobom, prawda?
Prawda, cała prawda i do tego też łączy historia, bo akurat ten rok Polovers Days to robiliśmy tu w Maceracie, w Marche, regionu Marche, a Macerata to było miasto pozwolone przez Polaków, więc wyzwolone. Sorry. I mieliśmy akurat szansę e, przekazać e, fajne, historyczne zdjęcia od tego dnia e, siedemdziesiąt dziewięć lat temu i akurat e, wszystko wychodziło bardzo, bardzo e, ruszające.
trzydziestego czerwca, kiedy to trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku brygady Polskiego drugiego Korpusu, tak jak mówił Mauro, wkroczyły i były jednymi z wyzwoleńców Maceraty, tego miasta spod e, inwazji niemieckiej. Więc to akurat się złożyło wszystko razem, połączenie tych tradycji naszych, kultury. A w na, na drugi dzień, w sobotę, zaplanowaliśmy wystawy, konferencje, prelekcje, prezentacje książek, tak żeby właśnie otworzyć tą część kulturalną, teoretyczną, historyczną dla mieszkańców miasta Macerata, Włochów, jak i do przybyłych osób, gości z zewnątrz, bo mieliśmy zaszczyt mieć gości z, to, z Turynu, z Forlì, z Rzymu. Przyjechało sporo osób właśnie i bardzo nas to ucieszyło. Mogliśmy przedstawić naszych miejscowych em, historyków, którzy przedstawili, jak to historycznie się odbyło, jakie są korzenie polsko-włoskiej przyjaźni tutaj w Maceracie. Przedstawiliśmy książkę, które zostały tutaj publikowane w Maceracie przez Włochów, którzy doceniają wysiłek polskich żołnierzy. I e, jesteśmy właśnie w sali, w której e, jest wystawa fotograficzna. Jestem naprawdę zaszczycona, bo moja koleżanka jest córką fotografa okresu dwóch wojen, pierwszej i drugiej wojny światowej, pana Carlo Balelli. I właśnie Centro Studi Carlo Balelli wystawiło razem z naszymi wystawami polskiego pochodzenia zdjęcia, które przedstawiają dokładnie trzydziestego czerwca, kiedy polskie wojska wkroczyły na plac główny, tu właśnie, gdzie mieliśmy tańczyć poloneza. Także to są te czarno-białe zdjęcia, które tu widzimy. E, troszkę dalej połączyliśmy tą z wystawą o drugim korpusie polskim, a trzecia nasza wystawa to jest bardziej em, świeża, nowsza, bo mówi o hymnie polskim, o historii hymnu polskiego, którego mieliśmy jubileusz w zeszłym roku. I z tej okazji właśnie pokazujemy też Włochom rzecz, którą sami oni nawet nie wiedzą, że jesteśmy dwoma krajami, które właściwie nawzajem cytują się w swoich hymnach. My mówimy z ziemi włoskiej do Polski, mamy właśnie o, o temat, że, że, który nas łączy z Włochami, dlatego też, że i hymn polski powstał we Włoszech, ale e, nie wszyscy wiedzą, że czwarta zwrotka hymnu włoskiego mówi o krwi polskiej, która jest właśnie wymieniana w tamtych strofach.
Polski.
Także przedstawiliśmy te wszystkie trzy wątki razem, aby przybliżyć naszą wspólną historię i tradycję.
I korzenie, tak.
To wydarzenie było niestety ostatnim dla pani konsul Agaty Ibek-Wojtasik z powodu zakończenia jej misji dyplomatycznej, którą dla nas podsumowała w tym wywiadzie.
To są zawsze, zawsze ogromne emocje.
Wy, wywiozę z Włoch naprawdę dużo pięknych, pięknych wspomnień, bo jestem niezmiennie pod wrażeniem pomysłowości Polaków, którzy mieszkają tutaj we Włoszech, którzy są bardzo dobrze zintegrowani z lokalną społecznością i potrafią tą lokalną społeczność Włochów zarażać miłością do Polski. I to jest piękne i to było dzisiaj widać w Maceracie. Piękne wspólne święto włosko-polskie przy wspomnieniach o drugim korpusie, a także przy tradycyjnych tańcach. I to jest naprawdę ogromna wartość dodana, że, że możemy znaleźć tyle rzeczy, które, które nas łączą, Polaków i Włochów. I, i to jest to, co, co uważam, że było najcenniejsze podczas tej mojej misji tutaj we Włoszech. Widzieć to, że, że Polacy potrafią inspirować Włochów do tego, żeby też pokochali Polskę. Dziękuję.